Siemano wszystkim, z tej strony Robert i lecimy sobie przepalić motongi i posprawdzać, jak działa wszystko od nagrywania. No, masakra jest. Mocno świeci. No ale kurde, który jest dzisiaj? jedenastego grudnia?
No, nie, dziesiąty.
No i, i taka dojebana pogoda?
<laughs> Trochę mi pizga po kostkach. Widać mi kostki?
No widać ci. Nie ma, skarpety masz jakieś krótkie.
No to czuję. Krótkie, no. Czuję, że mi pizga.
Ej, ale patrz, no nie wyciągaliśmy akumulatora, dwa miesiące stał, nic nie doładowywany ani nic i odpalił normalnie. No, tylko że u nas w ciepłym stoi, nie?
No.
Ogólnie to sprawdzałem te ciśnienie w oponach jak yy, przed wyjazdem, nie?
No.
I były idealnie. Tak jak powinno być, to, to tak było, nie? A patrz ile czasu, no ja nie sprawdzałem ze trzy miesiące. Różnica temperatur jeszcze pomiędzy latem a teraz tymi temperaturami i tak samo było.
Tylko że ja i tak miałam inaczej, nie?
No, no tak, no masz inne ciśnienie w oponach, ale ogólnie to no sprawdziłem takie, jakie powinnaś mieć i, i takie <laughs> miałaś, nie?
A gdzie jedziemy?
No właśnie nie wiem.
Bo jest asfalt spoko, może jakąś główną po prostu pojedziemy.
Na Twardą Górę? No to możesz zobaczyć koło kampusu.
O i na, i na rondzie może w Goszczy zawrócimy.
No, tylko żeby tam było spoko. Albo do Mateusza podjedziemy nawet.
Dobra, policja nie stoi.
Nie stoją?
Nie.
<laughs> Ale fajna ta siódema.
Dzięki.
Na dotarciu, na zatarciu. <laughs>
Ej. Kurwa, mać. Tutaj trochę mi się wydaje asfalt się błyszczy.
No jak zobaczysz, że tam w lesie jest mocno mokro, to na pewno nie.
Ej, może być, no.
Ja jestem ciekawy, o co chodzi z tymi przesterami, no bo widzę, że mam na czerwono, że głośno mówimy, ale ja nie mówię jakoś głośno.
No ale wiesz, jak masz przy mikrofonie, to głośno.
Kurwa, kabli najebane. Świr z linką jeździ. <laughs>
Stop it. Get some help.
Ej, chyba zawrócimy koło kampusu jednak.
No, też mi się tak wydaje. Ja nienawidzę deszczu i w ogóle. Ale się patrzą wszyscy. <laughs> Spoglądali, co my tu robimy. Dziwaki w grudniu. Ale wygodne te buciki.
No.
Opa, jest, jest moto motorzysta. <laughs> Opluł mnie.
Tak, tak. Ja się wszyscy gapią, no raczej, no nie dziwię się, też bym się gapiła, że co to za pojeby.
Mów za siebie. <laughs>
Ej.
Dobra, żnij!
Mandat płacisz ty?
Za siebie każdy płaci.
Patrz na te jebane migacze z ranem, kurwa.
Musisz się nauczyć ich, bo Yamaha ma takie specyficzne. No dobra, ale tutaj masz takie klikacze, one ci się jeszcze same wyłączą, a jak masz te Hondy, no to masz ogólnie zamienione, że masz wyżej pipczyk, <laughs> a niżej te kierunkowskazy. I każdy jak się przesiada z jakichś innych Japońców, to najpierw trąbi.
Aha, bo jest wy... Aha.
No, no, bo jest zamienione po prostu. Kolejność jest inna.
Ale to we wszystkich wolno?
Chyba tak.
O.
Chyba że od któregoś roku oni tak zrobili, ja nie wiem. Nie interesuję się za bardzo tą marką.
Nie mów tak.
<laughs> Nigdy nie dostanę współpracy. Pa, klei nawet ta opona. <laughs> Klej jest miło.
Te ręki były, nie?
No. A nie ma ich.
No nie ma. Nie widziałam światła, mówię, gdzie ty jesteś.
Pojawiam się i znikam.
Pojawiam się i znikam, taka rola magika.
Ej, w ogóle dlaczego ty mi mówisz spokojnie, a patrz jak ty jedziesz?
Ja dobrze jadę.
Się nie mądruj.
<laughs> Widziałem! Jebnięci, debile jacyś. Jak na Chińczyków się spojrzał. Film wyślę na policję teraz.
Nie wiesz ile jechałam.
Co?
Nie wiesz ile jechałam.
Policzę ci mijanie ten. Odległość pomiędzy słupami i średnią, i średnią tego, twojego przejazdu.
To byś taki...
Człowieku, nie bądź takim materialistą.
Toś taki mądry w szkole był.
Ja dobry z matematyki zawsze byłem.
Dziewczyny dogonić nie może.
Nie.
Ale fajnie.
Jak ja się z tego <laughs> wytłumaczę? Co możesz powiedzieć, Klaudia, przyszłym motocyklistkom? Po zdaniu prawa jazdy i kupna M T zero siedem na pierwsze moto.
Nic na razie, bo ja nie mogę, ja nie mogę nic powiedzieć, bo ja nawet nie przejeździłam niczego konkretnego.
Jak Kononowicz. Ja zrobię tak, żeby nie było niczego.
Żeby nie było niczego.
Czego mocnym prądem doładować. <laughs> Najlepsze jest to jak ten. Jak się ogląda te motory używane od handlarzy. piętnaście lat, siedem tysięcy przebiegu.
Jezus nie dogadywał się z Judasem!
A my w jeden sezon dychę. Tylko weekendami. Już się widzą.
No.
Pomachaj im. <laughs> Ci się cieszyły. Tu jest dziewięćdziesiąt.
Przecież jadę!
<laughs> Dziwne, <laughs> dziwne.
Nie...
A bo one są źle skalibrowane. Chodź, dawco.
O matko, luz włączyłam, ale jaja. Ale...
<laughs> Najgorzej.
Ale kompromitacja.
Skompromisowałaś się.
A ja auto będzie z przeciwka jechało, bo widziałam.
Co ty skanujesz przez budynki?
No widać, to tutaj.
Ok.
Zakładamy się?
czterdzieści! No.
A widzisz?
A nie powiedziałaś jakie. To nie było ten wierzytelne.
No. Wiesz co, tak lekko wchodzą te biegi, nie?
No.
Że ja non stop luz pieprzą.
No to trzeba jak z kobietą. Weź tam pierdoli w tą skrzynię.
<laughs> Ja zaraz ciebie nie wiem.
<laughs> Także to jest koniec tego motovlogu. I następne będą w przyszłym roku, nie? <laughs> Dobra, to pożegnaj się. Masz swoje pięć minut.
Nara.
Nara.